Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Słuchajcie, dziś jest ten ostatni dzień, to ostatnie nagranie w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym. Wybrałem dla Was takich sześćdziesiąt pojęć, chyba najważniejszych do tej matury z WOS-u. Przynajmniej moim zdaniem sześćdziesiąt. Dlaczego? No nieprzypadkowo, bo akurat sześćdziesiąt punktów z matury można zdobyć. Słuchajcie, legenda głosi, że tyle ile punktów z tego quizu zdobędziesz, tyle punktów zdobędziesz na maturze, tak? Ale pamiętajcie, to jest tylko legenda i ona może nie być. Ona może nie, nie być prawdziwa. Nie wierzcie w nią, tak jak ja nie wierzę w coś takiego jak pewniaki maturalne. Jedyne, czego możesz być pewnym, jeśli coś nazwiesz pewniakiem, to to, że na maturze z WOS-u albo historii to się nie pojawi, tak? Więc ja nie, nie używam takich określeń. Natomiast są rzeczywiście takie pojęcia, takie terminy, definicje, które lubią się powtarzać, tak? I też tutaj takie te definicje zawarłem. Po każdym rozdziale rozdziałów będzie sześć. Zapisz koniecznie swój wynik na karteczce, żeby potem sobie to wszystko zsumować, bo do zdobycia jest sześćdziesiąt punktów. Słuchajcie, zanim przejdziemy do quizów, pomyślałem, że może jeszcze, skoro jest to ostatnie, ostatnie wideo w tym roku, w tym roku szkolnym, to Wam pokażę kulisy trochę mojej pracy. Zobaczcie, to jest wykres YouTube'owy sprzed dosłownie pięciu minut. cztery lata już jesteśmy razem. Liczba wyświetleń sto trzydzieści cztery tysiące, liczba subskrybentów trzy tysiące dwieście, to może nie są jakieś porażające liczby, jeśli chodzi o kanał na YouTubie, natomiast no, ja mam bardzo sprecyzowaną tę grupę odbiorców. Maturę z WOS-u każdego roku zdaje kilkanaście tysięcy osób, więc skoro tu są trzy tysiące, to naprawdę bardzo, bardzo mnie to cieszy. Jeśli chodzi o mój zarobek na tym kanale, to tutaj też mogę go Wam przedstawić. Zobaczcie, to jest dokładnie sto trzy złote i dziewięćdziesiąt osiem groszy. No, może nie są to jakieś porażające kwoty, to, to jest całościowy dochód, ale wiecie, ja tego nie robię, nie prowadzę tego kanału, żeby go monetyzować, prowadzę ten kanał po to, bo mam takie wrażenie, że te nagrania trochę Wam w nauce pomagają. Dostaję też od Was informacje zwrotne, czy to w komentarzach, czy to w wiadomościach prywatnych i naprawdę jest mi bardzo, bardzo miło i bardzo się cieszę, że mieliśmy okazję ten cały rok i w zasadzie te całe cztery lata wspólnie, wspólnie spędzić na tym kanale. Jeśli oglądasz to nagranie przed maturą, jeśli oglądasz to nagranie dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to koniecznie podbij listę obecności. Już nawet nie mówię, żebyś zapisywał swój wynik. Może niekoniecznie każdy chce się nim chwalić, ale napisz, że, że jesteś, że oglądasz. Daj znać po prostu tak, tak, żebym wiedział, że, że nie mówię tego tylko do siebie albo do jakichś suchych, suchych liczb, które mi się wyświetlają w tych statystykach. Słuchajcie, też przygotowałem dla Was takie playlisty, one tutaj są niewyraźne, ale w rzeczywistości one są bardziej wyraźne. Turbolekcje zebrane szesnaście, pisma formalne, pięć nagrań, prawo cztery nagrania i quizy. Ten quiz będzie piąty, więc zachęcam Pod tym nagraniem są linki, można sobie kliknąć i taką playlistę przed maturą też odpalić. Zachęcam, zachęcam do tego. To są tabelki, te definicje, o których dzisiaj będę mówić, one pochodzą z tych tabelek, z tych tabelek do turbopowtórki. Nie wiem, czy wam wspominałem już na jakimś wideo o turbopowtórce, możliwe, że tak było. Załącznikiem do tych sześciu nagrań, sześciu kompleksowych wykładów są właśnie takie tabele, gdzie jest dokładnie pięćset czterdzieści osiem pojęć, dużo, ale to naprawdę można sobie szybko przeskrolować, które, które no, trzeba, trzeba umieć po prostu do matury z WOS-u. Bardzo się cieszę, że, że ta turbopowtórka Wam pomaga. Też w czterdzieści osiem godzin sto, sto egzemplarzy się rozeszło. Obecnie jest to już, teraz jest to już dwieście dwudziestu dziewięciu uczniów na pokładzie, chyba najbardziej popularny kurs z WOS-u. Nie wiem, nie mam, nie mam dokładnych statystyk, jak, jak inne są bardzo popularne, ale tak, tak mi się wydaje. Link do tego kursu znajdziesz tradycyjnie pod tym, pod tym nagraniem, więc jeśli chcesz jeszcze na tej ostatniej prostej sobie kompleksowo wszystko powtórzyć, mieć pod kontrolą jutro, to, to zapraszam, żeby do nas dołączyć. A my co? A my będziemy w takim razie zaczynać. Sześć rozdziałów przed nami, dziesięć pytań do każdego rozdziału, tak samo jak w turbopowtórce też jest sześć rozdziałów, sześć nagrań, sześć kompleksowych wykładów. Zaczynamy, słuchajcie, jedziemy. Postawa krytyczna wobec zasad zachowań i norm społecznych to konformizm czy nonkonformizm? To jest oczywiście nonkonformizm. Jedziemy od razu. Uogólniony i uproszczony obraz rzeczywistości to stereotyp czy uprzedzenie? trzy, dwa, jeden, enter. To jest oczywiście stereotyp. Kolejne pytanie, pytanie numer trzy. Proces przyjmowania ze środowiska społecznego i uznawania za własny poglądów, norm, wartości, wzorów to socjalizacja czy internalizacja? To jest oczywiście internalizacja. Czwarte pytanie. Zjawisko społeczne polegające na rozpadzie powszechnie przyjętych norm to anomia czy agnostycyzm? trzy, dwa, jeden, enter. Jest to oczywiście anomia. Tak jest. Kolejne pytanie. Przekazywanie umiejętności wiedzy, ale także wartości i norm starszemu pokoleniu przez dzieci i młodzież to socjalizacja odwrócona czy socjalizacja pierwotna? trzy, dwa, jeden, enter. Jest to oczywiście socjalizacja odwrócona. Kolejne pytanie. Przyjmowanie czy włączanie w swoje ja, utożsamianie się z czymś, to akceptacja czy tolerancja? Bardzo ważne, żeby to odróżnić. trzy, dwa, jeden, enter. Jest to oczywiście akceptacja. Sposób, który polega na tym, że strony samodzielnie poprzez rozmowy rozwiązują spór, to mediacje czy negocjacje? trzy, dwa, jeden. Enter. To są oczywiście negocjacje. A sposób, który polega na tym, że niezależny arbiter wskazuje stronom rozwiązanie, to dobre usługi czy arbitraż? trzy, dwa, jeden, enter. Jest to oczywiście arbitraż.
Sposób radzenia sobie ze zmianami społecznymi to adaptacja czy anomia? trzy, dwa, jeden, enter, adaptacja jest właściwą odpowiedzią. I ostatnie pytanie, chyba już osoba charakteryzująca się zupełną biernością i niechęcią podejmowania jakichkolwiek działań to Homo sapiens czy Homo sovieticus? trzy, dwa, jeden, enter. Oczywiście Homo sapiens też jest odpowiedzią poprawną, ale w tym przypadku bardziej będzie nam pasować Homo sovieticus. I teraz zapisz sobie swój wynik na karteczce z tego pierwszego modułu i jeśli jesteście gotowi, a zakładam, że tak, to ruszamy od razu dalej. Przekonanie, że osoby rządzące zdobyły i sprawują władzę z mocy prawa, to legitymizacja jaka? Prawna czy tradycyjna? trzy, dwa, jeden, enter. To legitymizacja oczywiście prawna. Trójelementowa koncepcja państwa zakłada, że państwo to ludność, terytorium oraz prawo czy władza. trzy, dwa, jeden, enter. Władza oczywiście, tak jest. Władza państwowa jest władzą zwierzchnią, a jej organy mogą decydować o jej zakresie. To suwerenność jaka? Zewnętrzna czy wewnętrzna? trzy, dwa, jeden, enter. To oczywiście suwerenność wewnętrzna. Koncepcja, która zakłada, że człowiek jest stworzony do życia we wspólnocie państwowej, która jest najwyższym dobrem. To koncepcja jaka? Klasyczna czy teistyczna? trzy, dwa, jeden, enter. To oczywiście koncepcja klasyczna. Państwo powstało na skutek zniewolenia słabszych ludów przez silniejsze. To koncepcja podboju czy marksistowska? trzy, dwa, jeden, enter. To koncepcja podboju oczywiście Ludwika Gumplowicza. Dziecko nabywa obywatelstwo państwa, na terytorium którego następują jego narodziny. To zasada prawa ziemi czy prawa krwi? trzy, dwa, jeden, enter. To zasada prawa ziemi. Oczywiście, że tak. Osoba, której żadne państwo nie uznaje za swojego obywatela, to apatryda czy bezpaństwowiec? trzy, dwa, jeden, enter. I tu uwaga, podpucha. Oczywiście obie odpowiedzi są prawidłowe. To są synonimy. Wyraża przywiązanie do porządku społecznego opartego na tradycji, konserwatyzm czy liberalizm. trzy, dwa, jeden, enter. Oczywiście chodzi o konserwatyzm, tak jest? Koncepcja zakładająca równość wszystkich ludzi to elitaryzm czy egalitaryzm? trzy, dwa, jeden. Egalitaryzm, tak jest. Deputowany reprezentuje wybranych przez siebie i musi spełniać ich oczekiwania. To mandat jaki? Wolny czy imperatywny? trzy, dwa, jeden. Jest to mandat imperatywny. Tak jest.
Ile punktów udało Ci się uzyskać z modułu drugiego? Zapisz sobie, a my jedziemy teraz do modułu trzeciego, czyli demokracja. Władza dzieli się na ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. To zasada trójpodziału władzy czy zasada legalizmu? trzy, dwa, jeden, enter. Jest to oczywiście zasada trójpodziału władzy. Tak jest. Drugie pytanie. Inicjatywa ludowa to forma demokracji bezpośredniej czy pośredniej? trzy, dwa, jeden, enter. Jest to forma oczywiście demokracji bezpośredniej. Jest przyznawany wyłącznie na okres sprawowania swojej funkcji, może zostać uchylony przez Izbę Parlamentu. To immunitet który? Materialny czy formalny? trzy, dwa, jeden, enter. Oczywiście chodzi o immunitet formalny. Cała władza spoczywa w jednym ośrodku sprawowania władzy. To decentralizacja czy monizm władzy? trzy, dwa, jeden, enter. To jest oczywiście monizm, ważne pojęcie z nowych wymagań egzaminacyjnych. Polega na ujawnianiu, kto współpracował ze służbami bezpieczeństwa. To jest dekomunizacja czy lustracja? trzy, dwa, jeden, enter. Ujawnianie, czyli lustracja. Tak jest. Uroczysty wstęp do dokumentu mający istotne znaczenie polityczne to inwokacja czy preambuła? trzy, dwa, jeden, enter. Oczywiście chodzi o preambułę. Tak jak do naszej konstytucji. Jego komponentem jest przede wszystkim kapitał społeczny. To społeczeństwo, które obywatelskie czy zaściankowe. trzy, dwa, jeden, enter. Oczywiście chodzi o obywatelskie społeczeństwo. Zbiornik myśli, czyli niezależny komitet doradczy to N G O czy think tank. trzy, dwa, jeden, enter. Bardziej tutaj pasuje jednak think tank, chociaż oczywiście może być jednocześnie i N G O-sem taki think tank, czyli organizacją pozarządową. Dobrowolna, samorządna organizacja ludzi pracy powołana do reprezentowania i obrony ich praw to spółdzielnia czy związek zawodowy. trzy, dwa, jeden, enter. To jest związek zawodowy oczywiście, tak jest. Niezarejestrowana działalność gospodarcza lub działalność niezgodna z obowiązującymi przepisami to czarna strefa czy szara strefa? trzy, dwa, jeden, enter. To oczywiście strefa szara. Oto było już pytanie na maturze. Ile punktów udało Ci się uzyskać z demokracji? Zapisz sobie, jesteśmy już po połówce i teraz z górki. Ustrój. Kiedy dwie izby parlamentu mają równe kompetencje, jest to bikameralizm, który symetryczny czy asymetryczny? O, oczywiście łatwe pytanie, nawet chyba trzech sekund nie potrzebujecie. Symetryczny, tak jest. Składa się z marszałka Sejmu i wicemarszałków. To prezydium czy konwent seniorów? trzy, dwa, jeden. Oczywiście chodzi o prezydium Sejmu, konwent seniorów, jeszcze tam trochę wchodzi osób. Stwierdzenie prawidłowości działania finansowego organu wykonawczego to wotum zaufania czy absolutorium? trzy, dwa, jeden, enter. To oczywiście absolutorium, jeśli mówimy o działaniach finansowych, tak jak Sejm udziela absolutorium Radzie Ministrów z wykonania budżetu.
Wniosek o uchylenie wotum nieufno-, wniosek o uchwalenie wotum nieufności musi zawierać imienne wskazanie kandydata na stanowisko prezesa przyszłej Rady Ministrów. Jest to tak zwane wotum zwykłe czy konstruktywne? trzy, dwa, jeden, enter. Oczywiście chodzi o wotum nieufności konstruktywne. Tak jest. Ogłoszenie aktu normatywnego konieczne do uzyskania przez ten akt mocy obowiązującej to promulgacja czy kontrasygnata? trzy, dwa, jeden, enter. To jest oczywiście promulgacja. Tak jest. Kolejne pytanie. To rodzaj administracji rządowej, terenowej, na której czele stoi wojewoda. Jest to administracja zespolona czy niezespolona? trzy, dwa, jeden, enter. To jest administracja zespolona w takim przypadku. Tak jest. W Rzeczpospolitej członek składu sędziowskiego reprezentującego społeczeństwo to przysięgły czy ławnik? trzy, dwa, jeden, enter. To jest oczywiście ławnik, tak jest. Natomiast podatek nakładany przez państwo na niektóre towary, na przykład na alkohol, to podatek C I T czy akcyza? trzy, dwa, jeden, enter. To jest oczywiście akcyza, tak jest. A organ wykonawczy w gminach wiejskich to wójt czy burmistrz? trzy, dwa, jeden, enter. To oczywiście jest wójt. A właściwy w sprawach przeciwdziałania praktykom monopolistycznym jest N I K czy U O K I K? trzy, dwa, jeden, enter. Jest oczywiście U O K I K, czyli Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Pamiętajmy o tym, ten urząd już na maturach się pojawiał. Zapisz swój wynik teraz z modułu czwartego Ustrój R P, a my przechodzimy do modułu prawo, potem jeszcze stosunki nas czekają. System prawa, który opiera się na normach religijnych, to common law czy szariat? trzy, dwa, jeden, enter. To jest oczywiście szariat. W tym kontekście powtórzcie też system prawa pozytywnego. Nie wiem, czemu tak teraz mi przyszedł do głowy, ale to też jest w wymaganiach. Nadzwyczajny środek w postępowaniu karnym to kasacja czy skarga kasacyjna? trzy, dwa, jeden, enter. To jest oczywiście kasacja. Skargę kasacyjną mamy w postępowaniu cywilnym i administracyjnym. Akty wykonawcze do ustaw to rozporządzenia czy akty prawa miejscowego? trzy, dwa, jeden, enter. To oczywiście rozporządzenia, tak, musimy mieć delegację ustawową, minister musi mieć delegację ustawową, żeby mógł takie rozporządzenie wydać. Sądy administracyjne rozpatrują co? Apelacje czy, czy skargi? trzy, dwa, jeden, enter. Oczywiście rozpatrują skargi przede wszystkim na decyzje administracyjne albo na bezczynność. Rodzaj przestępstwa może być popełniony umyślnie lub nieumyślnie. To występek czy zbrodnia? trzy, dwa, jeden, enter. Oczywiście chodzi o występek, bo zbrodnia może być popełniona tylko umyślnie i to jest ta różnica. Przykładem przestępstwa ściganego z oskarżenia prywatnego jest zniesławienie czy zniewaga. trzy, dwa, jeden, enter. Uwaga, uwaga, podpucha. Obie odpowiedzi są prawidłowe.
Kolejne pytanie. Podanie wyroku do publicznej wiadomości to kara czy środek karny? trzy, dwa, jeden, Enter. To jest oczywiście przykład środka karnego. Powtórzcie sobie proszę to rozróżnienie, to też jest ważne. Daje możliwość składania oświadczeń woli ze skutkiem prawnym. To zdolność, która prawna czy do czynności prawnych? trzy, dwa, jeden, Enter. To jest oczywiście zdolność do czynności prawnych. Zdolność prawna to możliwość bycia podmiotem praw i obowiązków. Po prostu. A przysposobienie to inaczej. Adopcja czy powinowactwo? trzy, dwa, jeden, Enter. Oczywiście chodzi o adopcję. Tak jest. Została przyjęta przez Zgromadzenie Ogólne Organizacji Narodów Zjednoczonych dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Powszechna Deklaracja Praw Człowieka czy Europejska Konwencja Praw Człowieka? trzy, dwa, jeden, Enter. Oczywiście chodzi o Powszechną Deklarację Praw Człowieka. I to było ostatnie pytanie w tej serii. Przed nami jeszcze stosunki międzynarodowe. dziesięć pytań. Proszę bardzo. Stałe misje dyplomatyczne to, to są ambasady czy to są konsulaty? trzy, dwa, jeden, Enter. To są oczywiście ambasady. Tak jest. Drugie pytanie. Program, w którym uczestniczyła Polska przed wstąpieniem do NATO. To było partnerstwo dla obrony czy partnerstwo dla pokoju? trzy, dwa, jeden, Enter. Chodzi oczywiście o partnerstwo dla pokoju. Tak jest. Regionalne porozumienie początkowo trzech państw, czyli Polski, Węgier i Czechosłowacji, to grupa weimarska czy wyszehradzka? trzy, dwa, jeden, Enter. To grupa oczywiście wyszehradzka. Pamiętajcie te rozpady Czechosłowacji, Z S R R i Jugosławii. W skład Trójkąta Weimarskiego wchodzą Niemcy, Francja i Włochy czy Polska? trzy, dwa, jeden, Enter. Oczywiście chodzi o Polskę. Tak jest, łatwe pytanie. W stosunkach globalnych dominuje jedno główne supermocarstwo. Taki ład nazywamy jak jednobiegunowy czy wielobiegunowy? trzy, dwa, jeden, Enter. Oczywiście chodzi o ład jednobiegunowy. Te łady, ich rodzaje też sobie proszę powtórzcie. A regionalny region sporny pomiędzy Pakistanem a Indiami to Tybet czy Kaszmir? trzy, dwa, jeden, Enter. To jest oczywiście Kaszmir, tak jest. Indie, Pakistan obecnie no, gorący konflikt. Górski Karabach to sporny region między Azerbejdżanem a którym państwem? Kazachstanem czy Armenią? trzy, dwa, jeden, Enter. Oczywiście chodzi w tym przypadku o Armenię, tak jest. Działająca organizacja terrorystów islamskich działająca na południu Libanu to Hamas czy Hezbollah? trzy, dwa, jeden, Enter. To jest oczywiście Hezbollah, tak jest.
Lewicowa organizacja terrorystyczna działająca w Peru to Boko Haram czy Świetlisty Szlak? trzy, dwa, jeden, enter. To jest oczywiście Świetlisty Szlak Boko Haram w Nigerii. I ostatnie pytanie. Zgodnie z tym artykułem zbrojna napaść na stronę Traktatu Północnoatlantyckiego będzie uznana za napaść przeciwko nim wszystkim, przeciwko wszystkim państwom. To artykuł czwarty czy artykuł piąty? trzy, dwa, jeden, enter. To jest oczywiście artykuł piąty i to chyba jedyny, jedyny artykuł, który trzeba znać tak z cyferek. E, słuchajcie, i co? I, i, i to wszystko, tak? Zapisz teraz, ile udało Ci się uzyskać punktów ze stosunków międzynarodowych, ile udało Ci się uzyskać punktów całościowo i trzymam ogromnie za Was wszystkich kciuki. Mocno Was wierzę, jestem pewien, że będzie dobrze i dajcie koniecznie znać jutro, jak Wam poszło. A jutro też omówimy sobie pewnie arkusz. Cześć, hej, do zobaczenia.